Cześć, witajcie z tej strony Ewron. Słuchajcie, zanim filmik się zacznie, chciałbym wam tylko powiedzieć, że już jutro, w piątek o 18:00 rusza turniej o ponad 500 tysięcy dolarów. Także słuchajcie, wpadajcie kibicować, twitch.tv/Ewron, link w opisie. Proszę, wpadajcie jutro, piątek, 18:00, kibicować, ponieważ będę potrzebował waszego wsparcia, będziemy grać na najmocniejsze europejskie ekipy. Mam nadzieję, że uda się wygrać trochę kasy, mam nadzieję, że uda się pokazać z dobrej strony, mam nadzieję, że zajmiemy jakieś fajne miejsce, także słuchajcie, zapraszam, piątek, 18:00, pierwsze mecze, kolejne mecze już w sobotę, również o 18:00, także będziemy mieli takie 2 dni turniejowe. Zapraszam, miłego oglądania, dzięki, cześć. Już za perfekcyjny lot. Na kropelkę przyklejony, no właśnie. Śmierdziuchy to nie chcę. Ale go zabiłem. Golden Scar? Golden Lag? Siup. Siup. Tak bardzo nie trafiłem w tego typa, Boże. I cyk do lobby! I cyk do lobby! I cyk do lobby. Siema, Adako. Elo. Elo! Cyk, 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 cyk. Ten typ gdzieś tu kampi. Ale kurde, jak bez kewa chodzić.
Ciężko teraz o kewa. Bo już wszystko raczej zjedzone, zlutowane. A jak gdyby tak sobie w płot walił, to raczej nie pyknie. Siup, siup. Dobra. Zygzaczkiem. Dawaj po palety, gościu. 200 IQ brain! Siup, siup. We smart. We smart. I co z tego, skoro całe Tilted Towers nie miało tej nowej snajperki? Ani Kewa. Nie, no, Kewa mieli, tylko że zbity. O, yeah. Dziękuję. Dziękuję. Dzieny. Tu, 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 tu. O, jeszcze małe. To zalepy biorę. Snajperka, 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 snajperka. Wiecie co, wypiję tego siorba i wezmę apteczkę ze sobą. I tak mam te kewy, a to jednak 100 HP. Znaczy 200. To jednak lepiej, nie? Siema, Krystalek, a tu też zaraz powiem. Jak ma gierka na YouTube'a wlecieć Phil z Batman? No. Unlucky. Unlucky. Nie, nawet nie biorę tego. Mam niebieską pompę, a to już szkoda mi drewna. Nie mam tak za dużo. Siema, Fresh Ninja, witam, dzień dobry. Fresh Ninja! Ninja.
Ciup. Dziękuję bardzo. Ty no, nie wychodzę z tego Tilted, bo to jest tyle lutu. I liczę na tą snajperkę. Ale chyba za dużo, na za dużo liczenia. Siema, Zajps. No czat, ale dobra, dwa siorby. Dwa siorby. Cześć Iris, witam. Ewron, dlaczego nie miałem powiadomienia? A to ja nie wiem, skąd mam wiedzieć, my friend. Ja takich rzeczy nie wiem. Co kupić, GTA 5 czy Dying Lighta? Pierwszym musisz chyba, wiesz, zadecydować, co bardziej byś chciał zagrać, nie? GTA będziesz miał na dłużej, wydaje mi się. Wydaje mnie się, że będziesz miał na dłużej. Ciup. Tyris, jakbyś mogła mnie tutaj właśnie w GTA nie podrywać, to wiesz, byłoby fajnie. Siup. Ile kosztuje płatna subskrypcja na Twitchu? 5 dolków. Nowa snajpa! Pogers! Wypraszam sobie. Nie no, żarciki, żarciki. Coś mi się stało z monitorem, włączam wszystko git i nagle czarny ekran i out of range. O kurde, może masz kable niedopięte. Ewron, czy miałeś kiedyś solówkę iReal? Nigdy nie miałem solówki iReal. Idę, bo tam snajpera jest. Chcecie ryj do <laughs> nowej snajpy? Nie, no nie. To będziesz dzisiaj Tyrus? Tyrus? Na tym, na serwerze. Zabiłeś mnie i teraz będzie win. Chcę snajperkę. Nową. Idę po ciebie, snajpero! Siup! Siup. Jesteś złota, piękna, taka idealna.
On go zabił z tej snajpery. To prawie jak mój frag, nie? To prawie jak mój frag. Mandacik czy coś tam, mandacik, wiesz. Przejeżdżanie. Halo, halo, słuchajcie, z racji, iż jest mały teraz przerywnik, ponieważ jest Resident Sleeper w gierce, chciałbym poświęcić, słuchajcie, chwilę, aby wam przypomnieć o stronie allegro.gg, link w opisie, można sobie, słuchajcie, zobaczyć i kupić mega fajne sprzęty po promocji, gry po promocji, teraz jest hype na GTA, można sobie kupić GTA za 67 zł, także słuchajcie, no myślę, że warto, patrząc na to, jaki jest hype. Fortnite'a chyba nie za bardzo, gdyż jest darmowy, ale wiecie, no macie tutaj bardzo dużo różnych fajnych rzeczy, także zapraszam, link w opisie i zachęcam do zakupów. Niestety nie ma mnie tutaj na zdjęciu, bo zawsze są takie domysły, czy jestem na zdjęciu, czy jestem na zdjęciu? Nie, nie ma mnie. To jest kolega od StarCrafta, to jest kolega od Lola, a to jest kolega od nierobienia wyższych fragów w grze ode mnie, także słuchajcie, no mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Rzeczy jest dużo, gry, sprzęty, wbijajcie do opisu. Dziękuję i już nie przedłużam, dziękuję bardzo. Ewronku, przykro mi, że mnie tak ignorujesz. Ja nie ignoruję, tylko po prostu dużo osób pisze, no. To jest jakbyś poszedł na koncert Madonny i mówił, no, ja to byłem fanem Madonny, ale krzyczałem do niej, Madonna, kocham cię, a ona mi nie odkrzyczała, więc już gardzę tą szmatą. No, ja oczywiście nie jestem Madonną, ale no wiesz, no, ja staram się bardzo dużo czatu czytać, ale no nie przeczytam każdego i nie możesz być smutny, że się nie czytam. <laughs> Przepraszam. I teraz drama na YouTubie o Madonnę, dobra. To był przykład taki, że po prostu jeżeli dużo osób jest i każdy coś pisze, no to jeżeli akurat kogoś nie przeczytam, to ta osoba nie może być zdziwiona, że to się wydarzyło, no bo po prostu wiesz, no ja jestem wciąż sam. Ja sam prowadzę tego streama, nie? Osób jest 2500 razy więcej ode mnie.
Ale kochana.
Get fucked! Nowa snajperka. Jak walnie, to walnie! Jak walnie, to walnie, nie? Czy to nie jest dobra broń? Jest dobra broń, aczkolwiek ten reload, ała, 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 ała. Ale łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i T, P.